Czy nada się ta guma na dach starej stodoły pokrytej papą? Oczywiście, że się nada. Właśnie do tego ten produkt został stworzony, żeby naprawiać stare rzeczy, które przeciekają, gdzie masz problem, bo inne materiały się nie sprawdzają. Ta guma się sprawdzi. Jest taki fajny test. Mam to na stronie, jest zdjęcie, zobaczcie. To jest długopis. Zobaczcie, co ja robię. Patrzcie tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać, ale generalnie nie pękło. I to sobie, zobaczcie, to sobie wróci jak zwykle do swojej postaci. Tak jak mówiłem, niezaprzeczalną zaletą jest to, że możesz to sam zaaplikować. Możesz to zaaplikować pędzlem, możesz to zaaplikować wałkiem. Nie potrzebujesz do tego brać nie wiadomo jakiej firmy. Oczywiście przy dużych powierzchniach warto wziąć firmę z agregatem, bo zrobi to szybciej, będzie to lepiej. Także jeżeli macie problemy z przeciekającymi różnymi rzeczami, czy to będzie taras, czy to będzie dach, to jest rozwiązanie dla Was. Pozdrawiam, Grzesiek T K M.